Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Jak możemy zauważyć, powstało tutaj urządzenie bardzo przypominające fotoradar.
Bardzo się cieszę, że takie urządzenie powstało z inicjatywy naszej. To jest tak, parę osób musiało być w tym pomagać nam, żeby to postawić, bo to musiał też zezwolić proboszcz. Urządzenie znaleźliśmy, to jest urządzenie, które stało w gminie Przykona. Odnaleźliśmy gdzieś tam je na, na, na jakimś tam placu, gdzie leżało już, było prze, przeznaczone na złom, ale się cieszę z tego powodu, że ono, kierowcy, kierowcy zwalniają. Jak widzimy, jest tu bardzo duży ruch, jest tu przejście dla pieszych, jest tu market, jest tu kościół. Jak jest godzina rano ósma, to ludzie jadą do szkoły, do pracy i tutaj jest bardzo ciężko wyjechać. A w dniu dzisiejszym jest to zauważalne, że wszyscy zwalniają, wszyscy zwalniają. Wiadomo, że to nie przeszkadza naszym kierowcom, tylko kierowcom przejezdnym. Także no, miejmy nadzieję, że będzie to, będzie to pomagało bezpieczeństwu, bezpieczeństwu na tej ulicy, bardzo ruchliwej ulicy. To jest, jak widać, to jest rzeźba nowoczesna, która pomaga, chroni nas, żebyśmy zwalniali, żebyśmy uważali. I wiadomo, że tu jest przejście dla pieszych, także
Czy zaobserwował pan już tutaj reakcję kierowców? Czy oni zwalniają?
jadąc dzisiaj samochodem, zaczęli mi ludzie migać, jechałem wolno i także, a nie zobaczyłem radiowozu policyjnego, także tutaj jest sukces, na tym polega, żeby ludzie zwalniali i, i żeby uważali, bo jest market, jest który market, który jest duży ruch. Wiadomo, że są ludzie starsi, są też dzieci, ludzie się spieszą rano do szkoły, tutaj nie idzie wyjechać. No i miejmy nadzieję, że to pomoże i, i bezpieczeństwu, i ludzie będą ostrożnie jeździć. Może podziękować musimy proboszczowi, ale to nie jest zabronione, nie jest to jakieś urządzenie, które szkodzi, tylko wiadomo, że to pomaga. Odnaleźliśmy ten stary fotoradar, który służył tam lata, ale stał w pasie ruchu drogowego i nie, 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 nie mógł tam stać. Tutaj stoi na terenie prywatnym, także nikomu to nie przeszkadza.
Dzień dobry. Czy wie pani, co tam za urządzenie powstało? Tamto żółte.
O tak, jakiś yy, fotoradar, tak. I bardzo dobrze.
Ale wie pani, że to jest tylko atrapa?
No, mam nadzieję, że go kiedyś podłączą.
A według pani przydałby się prawdziwy fotoradar w tym miejscu?
Tak, myślę, że tak. Pomimo tego, że są światła, pulsujące jest światło, jest przejście dla pieszych, a kierowcy niestety no, jakoś nie zwracają na to uwagę, także uważam, że tak.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.